Tak, jeżeli widzicie ten filmik od razu po tamtym, to znaczy, że odblokowaliście próg z opisu 5 łapek. Następny też na 5 łapek, bo 3 nagramy. Zaczynajmy.
Kolejne limeryki z najnowszego tomiku z bardzo wczesnych moich lat młodych.
Jeszcze w ogóle nie wydaliśmy tego do publiki, żeby ktoś kupował, więc przedpremierowo macie.
Jest to świeżutkie i cieplutkie. Tak, może. Znajdę wielką miłość, zatracę się w niej całkowicie i tak na zawsze. Skonam w niej aż po kres wszystkiego, może, co.
Następne limeryki.
Lecę na Pegazie za Weną, za tym lepszym dniem, za ciemną nocą, za kochanką czułą, za życiem aż po.
Dobra, to do minuty damy. Czytaj do końca tej strony.
Kolejny limeryk. Kawa. Ta kawa budzi mnie codziennie rano, daje mi kopa do dalszych mych działań. Kolejny limeryk. Nie wiem, co teraz robisz, gdzie jesteś, moja miła dziewczyno, opowiedz mi swoją historię.